Maska czterdziesta dziewiąta. Intelektualny snob. Emocje są dla słabych. Fakty są wszystkim. Ten typ narcyza ma silnie rozwiniętą racjonalizację jako mechanizm obronny. Lewa półkula dominuje i nadmierna aktywność w obszarze odpowiedzialnym za analizę logiczną, czyli kora przedczołowa um, i lewa kora ciemieniowa maskuje deficyt w obszarze integrującym emocje, na przykład ciało migdałowate i wyspa. Dezaktywacja empatycznych części mózgu prowadzi do tego, że zachodzi tak zwana emocjonalna anhedonia, czyli brak zdolności do przeżywania czy współodczuwania emocji. Ale to nie geniusz, to odcięcie. Narcyz gardzi emocjami, które odbiera jako zagrożenie dla kontroli. Wyśmiewa twoją wrażliwość jako irracjonalną. Będziesz irracjonalna, odrealniona, nadwrażliwa, dziwna, nienormalna. Używa intelektu jako narzędzia dominacji. Cytaty, książki, akademicki ton, protekcjonalny ton, retoryczne pytania. W debacie nie szuka dialogu, szuka zwycięstwa. Co się dzieje u ofiary? Czujesz się głupia, głupi. Nawet jeśli masz wysoki poziom inteligencji, wykształcenia czy wiedzy, będziesz zdezorientowany. Zaczynasz tłumić emocje i szukać argumentów, by udowodnić swoją rację. Bo w tej relacji liczy się tylko logika, a w efekcie odcinasz się od własnej intuicji, yy, zaniżasz własną samoocenę i rozbijasz swój wewnętrzny kompas. Czerwone flagi? Nigdy nie mówi o swoich emocjach, chyba że z pogardą, czyli nazywa, a byłem wtedy słaby na przykład. Podczas rozmowy poprawia cię, używa hermetycznego języka, cytuje filozofów, by cię przytłoczyć. Gdy wyrażasz emocje, odpowiada, to nielogiczne, to nie ma sensu. Musisz to przepracować. Traktuje uczucia jak zaburzenie poznawcze. Jak się uwolni-, uwolnić? No cóż, uważaj na to, jak ta rozmowa wygląda. Przyjrzyj się temu i uznaj, że emocje są twoją siłą tak naprawdę, a nie słabością, bo one informują cię o tym, co się w tobie dzieje i jak na ciebie wpływa otoczenie. Znajomość i rozpoznawalność emocji jest bardzo kluczowa. Powinni tego uczyć w szkole i mam nadzieję, że, że to wejdzie do edukacji w szkołach podstawowych. Nie próbuj wygrać intelektualnie, bo to jest jego teren. Nie uda ci się. Nawet nie podejmuj takich działań. On się w tym szkoli od lat. Ty dopiero się uczysz. Mów z poziomu ciała i serca. To boli, nie potrzebuje dyskusji, tylko wsparcia. Ucz się odróżniać wiedzę od mądrości. To ogromna różnica. Można mieć wiedzę, ale nie umieć jej wykorzystywać. Dopiero mądrość